Okej.
To żadna tajemnica.
Kim jesteś?
Mam na imię Orlan. Jestem właściciel.
Naprawdę w to wierzysz?
Czego ci potrzeba? Jakiejś odmiany po rozmowach z tymi wiejskimi sztywniakami?
On myśli, że to takie łatwe.
A jeśli sięgniesz po sakiewkę, dam ci to, a może i więcej.
Naprawdę w to wierzysz?
Sam tak mówiłem.
Wiesz, ludzie niezbyt ochoczni.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Znasz gościa z zasłoniętym.
Widziałem go już kiedyś. Wynajmował kiedyś u mnie pokój przez jakiś czas.
Nie doszło do mnie nic na ten temat.
Miał ze sobą olbrzymi kufer.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Gdybym go ciągle nie męczył, pewnie w ogóle by mi za ten pokój nie płacił.
To było oczywiste.
I tak specjalnie się z tym nie spieszył. A pewnego dnia nagle zniknął razem ze swoim kufrem.
To żadna tajemnica.
Nie chcę mieć nic wspólnego z takimi jak on.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Nie mów, że to nieprawda.
Nie wiem do końca co.
Inaczej bym się do tego zabrał.
To akwamaryn.
O, 100 expa, świetnie.
Znasz ten kamień?
Powinien był wiedzieć lepiej.
Owszem, witaj w kwaterze głównej, bracie pierścienia.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Czym mogę...
Zdarzyło.
A tobie zamienić z kretynem na mózgi. Dopóki mag wody nie powie, że to ustrojstwo jest niegroźne, nawet się do niego nie zbliżę.
Sam by na to nie wpadł.
To się nigdy nie zmieni.
Przydzielono mnie do pilnowania jednego z takich kamieni. To mi w zupełności wystarczy.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Nie musisz mi tego mówić.
Można rzucić okiem.
Jasne, a co mi tam? Masz oto klucz.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Dobra, także chyba to tyle.
Gdzie?
Żadna tajemnica.
Niedaleko na...
Dobra, wiem, gdzie się znajduje ten. O właśnie! Ten kamień teleportacyjny, ale jeszcze chciałbym ci sprzedać różne rupiecie, które mam.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Tego się troszkę nazbierało i sprzedamy
Oczy.
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
ci katowski topór. Sprzedamy ci kiepski miecz dwuręczny, podsłuż mi to.
Tego jest więcej, wiesz?
Miecz sprzedamy Haradowi.
On myśli, że to takie łatwe.
I tutaj jeszcze mamy pełno, pełno rzeczy. Pałac bandytów zostawimy sobie jeden.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Zardzewiały krótki miecz, won mi z tym.
Nie mów, że to nieprawda.
I pełno tutaj lag mamy. Dobra, sprzedamy to.
Nie się z tobą zgadzam.
Coś jeszcze, coś jeszcze, coś jeszcze, coś jeszcze.
Nie musisz mi tego mówić.
Skórzany mieszek. O, srebrny puchar.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
I chyba to wszystko. Dobra. Także dziękuję bardzo.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Mamy troszkę pieniążków w zanadrzu. Będziemy mogli je rozdać w jakieś fajne cele.
By mnie to kosztowało.
Dobra, ludziska, lecimy teraz do kamienia teleportacyjnego. Ja pierdzielę, jest teraz ciemno, nienawidzę takiej pogody. Mam nadzieję, że nic mnie po drodze nie zapieprzy. Zapiszę grę. O, już coś tam widzę, coś tam biega naprzeciwko. To jest kretoszczur. Dobra, z kretoszczurem raczej nie powinniśmy mieć problemów. Trzymamy się lewej ścianki.
Są tu może grzybony? Ciemne grzybony? Mięso kopacza, ale grzybonów nie ma, kurde. Grzybony by się przydały. Ale nie, jak nie ma, no to nie ma. Bo grzybony są nam potrzebne, aby wbić manę, bo kurde, żeby być strażnikiem, to musimy mieć 60 punktów many. Całkiem sporo. Dobra, wchodzimy. 200 expa! Yeah! Ile mi brakuje do kolejnego poziomu? Jezus Maria, gdy oddam te ornamenty, to będzie mi brakować 7 punktów. <laughs>
Hej, ty! Jeśli Znalazłem je.
Tak? To naprawdę wspaniale. Teraz mamy je wszystkie. Pozostaje je tylko połączyć. Musimy zjednoczyć nasze siły, by ponownie... Proszę. To trochę złota w za mną.
Dobra, teraz zanim się wszyscy zlecą do tej komnaty, to trochę to minie. Ale dobra, pójdziemy tam, zobaczymy. Oczywiście nie wiem teraz, czy mogę iść do Saturasa aby się dołączyć do magów, do wodnego kręgu. Czy najpierw muszę poczekać, aż ten pierścień zostanie połączony. Ciekawe. Ale okej, mi się wydaje, że najpierw musimy połączyć ten pierścień. Boże, zanim oni się tutaj zlecą do tej komnaty, kuźwa to minie nie wiadomo ile. Szkoda, że nie mogę gdzieś w kimę iść i sobie poczekać. Dobra, poczekamy sobie za nimi, ludziska. Chyba zrobię krótkie cięcie i spotkamy się, kiedy już będę na miejscu, bo kuźwa, zanim tutaj dojdą, to trochę to minie. Także zaraz wracam. Okej, ludziska, jak widzicie, już tutaj ten pierścień łączą, a raczej ten ornament. Tak to będzie w sumie pierścień. O, już połączyli, super.
Ornament został złożony. Ponieważ przyniosłeś nam wszystkie fragmenty, powinieneś umieścić je w portalu. Idź do Saturas. Wtedy miejmy...
Dobra, panie Saturasie, gdzie ty jesteś? Ty, tutaj.
Chwila!
Dobra.
Daj.
Dopóki Watras nie da mi znaku, że mogę.
Okej, niech ci będzie. Także teraz jest doskonała okazja, aby dołączyć się w sumie do wodnego kręgu. Zdobędziemy kolejny poziom po rozmowie z Watrasem i przy okazji pójdziemy sobie do Harada, aby wiedzieć, jak wykuć miecz, długi miecz i nauczymy się, jak walczyć bronią jednoręczną. 23%. Oczywiście, ja sobie dzisiaj wydrukuję kartkę, a raczej wydrukuję sobie dzisiaj mapę z tymi tabliczkami w Khorinis, abym wiedział, gdzie mogę te tabliczki mniej więcej znaleźć, żeby co chwilę nie patrzeć w internecie, gdzie te tabliczki są, a tak po prostu będzie kartka na biurku, no i wszystko będzie wiadome. I to będzie dobry plan. Oczywiście szkoda mi tylko tuszu, ale co tam, trzeba się poświęcić dla dobra Gothica. Okej, już. O, kuźwa, się zaklinowałem.
Dobra. Ile mam jabłek, ludziska? Czekajcie, bo jabłka dają siłę. Dobra, mam 12, kuźwa. Gdy zjemy 25 jabłek, to dostaniemy 1 siły. Może nie dużo, ale oczywiście w tej modyfikacji każda siła jest na wagę złota, że tak powiem. Aha, właśnie, jeszcze tu mieliśmy iść do guru, aby wykonać questa. Quest jest w sumie dosyć prosty z tego, co czytałem. Ale trzeba go zrobić ostrożnie, ale nie będzie spoileru żadnego.
Hej, ty!
Jestem gotów wstąpić w szeregi wodnego kręgu.
Kolejny poziom, yeah!
Dostarczyłeś swą wiadomość lordowi Hagenowi?
Nie, jeszcze.
Ale znalazłem brakujący element ornamentu, aby uaktywnić portal. Tak, to jest warte uwagi, ale pozostała jeszcze jedna niedokończona sprawa.
Pomów z lordem. Sądzę, że to bardzo ważne. Dowiodłeś swej wartości. Zostaniesz jednym z nas. Będziesz podróżował po tej krainie i wypełniał wolę Adanosa. Niniejszym daję ci pierścień wody. Oby pomógł ci Niech cię czekają na... Chyba znasz to. Nie zapomnij założyć pierścienia, tak aby twoi bracia mogli...
Okej, to rozumiem. Saturas oczekuje od ciebie wiadomości. Oho. Saturas oczekuje od ciebie wiadomości, aby przejść przez portal. O tak, pamiętaj, ja też napisałem do niego list, a ty go mu zaniesiesz. Ale najpierw odpowiedz mi na jedno pytanie. Jakie? Zaniosę wiadomość lordowi Hagenowi?
Nie, jeszcze nie.
Więc się pośpie.
A, czyli najpierw muszę... A, tu już mam tabliczkę starą.
Hej, ty!
Czekajcie. O! A, mam dla ciebie kolejną kamienną tablicę.
Mam dla ciebie.
Świetnie. Przyjmij...
Dwie mikstury dostałem, jakieś ciekawe jakie, poczekajcie, sprawdzę. Aha, to są zwykłe mikstury. Kuźwa, liczyłem na jakąś miksturę, która da mi tutaj...
Nie mów, że to nie...
Okej, ludziska, witajcie znowuż po krótkim cięciu, jesteśmy już przy karczmie Orlana.
Kiepska sprawa.
Aha, jeszcze ten miałem spotkanie zaplanowane na dziś?
Trzymam się od tego z daleka.
O ile dobrze, mam nadzieję, że nie przeciągnie.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Aha, dobra, super, myślałem, że muszę założyć sobie najpierw ten pierścień, który dostałem od Vatrasa, ale jednak nie. Jak widzicie, wszyscy się zlecieli, to rozumiem. Cavalorn, Martin, Gan, to jest to. W ogóle Gan chyba należy do gildii myśliwych, do tej dodatkowej gildii z moda. I z nim sobie za chwilkę pogadamy. Switaśnie, to rozumiem, ale w kolejnym odcinku będzie biegania, sobie już powalczymy. Będziemy expić, to będzie to.
To nie mój problem.
Dobra, pogadamy sobie z Laresem.
Żadna wielka sprawa.
Mój młody przyjacielu, zebraliśmy się dzisiaj, aby uczcić twoje wstąpienie w szeregi wodnego kręgu.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Ci tutaj będą cię teraz mieli na oku.
Nikt nie chce wiedzieć.
Rzecz jasna, to nie wszyscy członkowie wodnego kręgu, więc miej się na baczności. Bez względu na to, czy odniesiesz sukces, czy coś zawalisz, i tak się o tym dowiemy.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Nic mnie już nie dziwi.
Niniejszym wręczam ci pancerz gildii.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Noś go z dumą, ale nie daj się przyłapać w nim w mieście lub innych miejscach publicznych.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Pamiętaj, że nie chcemy się ujawniać.
To się nigdy nie zmieni.
Nikt niepowołany nie może się dowiedzieć, kto należy do wodnego kręgu.
Nic mnie już nie dziwi.
Nikt nie mówi o wodnym kręgu. To pierwsza i najważniejsza zasada.
On myśli, że to takie łatwe.
Nie łamie. Jeszcze jakieś pytania?
Nie wiadomo już
A co z bronią?
A co z bronią?
Bronią kręgu jest pika, ale każdy członek może używać tego, z czym jest najlepiej zaznajomiony.
I to jest prawda.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Oto jedna z naszych pik. Jakoś nigdy nie potrafiłem się do niej przyzwyczaić.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Może tobie lepiej.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
I to jest prawda.
Karl? Jaki Karl?
Kiepska sprawa.
A, Karl! Już wiem.
Wcześniej czy później musiało się.
Już wiem, jakiego Karla chodzi. Chodzi o tego drugiego kowala i będziemy mogli zdobyć jakąś lepszą zbroję. O, ciekawe. I ciekawe jest to, że on też należy do wodnego kręgu.
Trzymam się od tego z daleka.
Nawet o tym nie wiedziałem, powiem wam szczerze.
Ode mnie nikt się nigdy nie dowie.
Jak możesz...
Poprzez wspomożenie pracy nad twoją zręcznością.
Nikt nie chce wiedzieć.
Jeśli chcesz lepiej walczyć bronią białą, pomów z Kordem.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
To mistrz w posługiwaniu się różnego rodzaju ostrzami.
Nie musisz mi tego mówić.
Gan z kolei chętnie nauczy cię paru rzeczy o wyprawianiu skór zwierząt. Od Martina możesz nauczyć się wiele o... Kawalorn z kolei umie się podkradać. Może cię również nauczyć walki bronią jednoręczną oraz posługi. Zwróć się do Orlana, jeśli wszystkie twoje potrzeby magiczne.
Wcześniej czy później musiało się to skończyć.
No i to rozumiem.
Muszę...
Dobra.
Nie będę. Udaj się, bracia kręgu. Ciągle nie udało nam się powstrzymać bandyckich porwań.
Nikt nie chce wiedzieć.
Adanosie.
Dobra, świetnie. Teraz lecimy do Gana, a raczej do Kawalorna, aby nauczyć się walczyć bronią jednoręczną. Dobra.
Witaj w kręgu.
Thank you. Ej!
Witaj.
No co jest? Chciałbym tutaj pogadać z wami. Chciałbym się nauczyć, walczyć. Co jest? Oszukujecie mnie.
Nikt nie chce tego słyszeć.
Moje życie straciło sens. Dobra, już pierdolę głupoty. Aha, z Watrasy muszę pogadać. O ja pierdzielę, pełno biegania, dużo biegania, bieganie, bieganie, jeszcze raz bieganie.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
No ale cóż, znowuż musimy iść do Watrasa, ale to sobie zrobię w kolejnym odcinku. Nie chcę mi się teraz do niego tutaj zachrzaniać. Także w kolejnym odcinku już się znajdziemy właśnie w Khorinis. Odcinek właśnie zacznę w Khorinis. No i na ten czas ja się z wami żegnam, ludziska. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Troszkę pitoliłem bez sensu, ale, no to cały ja. Także mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie i trzymajcie się. Cześć.